Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam Was na czytanie na 7 września, czyli na dzień dzisiejszy. Jak widzicie, wylosowałam już dla Was kartę z tarota. Mamy siódemkę kielichów, słuchajcie. Są jeszcze karty Kippera, które odsłonię później. Tutaj gdzieś pobocznie jeszcze w tarocie mamy kartę transformacji, mamy kartę głupca gdzieś przy asie kielichów, ale o tym później. Moi drodzy, no dobrze, zacznę szybciutko, słuchajcie, od astrologii, później przejdę do tarota, Kippera i jeszcze mam na końcu dla Was przesłanka anielskie, które też sobie odsłonimy później. Kochani, dzisiaj w nocy, około 4 nad ranem, księżyc przeszedł już do znaku wodnika. Słuchajcie, jest to dużo lepsza pozycja księżyca niż ostatnio. Księżyc w znaku wodnika, słuchajcie, nastraja nas tak bardziej emocjonalnie, nastraja nas bardziej optymistycznie, bardziej przyjacielsko. Jesteśmy nastawieni na relacje, na utrzymywanie, podtrzymywanie relacji z innymi ludźmi. Również księżyc w znaku wodnika sprzyja, słuchajcie, pracy w grupie, też takim odkrywczym pomysłom, nieszablonowym myśleniu. Sprzyja do tego, aby pokazywać się publicznie. W ogóle zachęca nas do takiego niekonwencjonalnego działania. Oczywiście do spotkań, do twórczości, do podróży i do reklamy jest bardzo dobry oraz do zawierania znajomości i odnawiania kontaktów, o czym Wam jeszcze powiem. No dobrze, kochani, siódemka kielichów, siódemka kielichów. Mamy troszeczkę energii rozproszenia dzisiaj. To nie jest, słuchajcie, taka najlepsza karta, jeśli chodzi o uczucia na przykład. Siódemka, w ogóle mamy dzisiaj siódemkę z dnia, czwóreczkę mamy z całości, także takie wibracje dosyć wysokie, szczególnie te dzienne. Kochani, siódemka, cyferka 7, jest to cyferka samotności i marzenia o kimś. To jest też karta wirtualna, wirtualności, czyli na przykład internetu. Możecie dzisiaj dużo siedzieć, słuchajcie, w internecie. To jest taka scena, na której mężczyzna jest wpatrzony w 7 kielichów. Każdy z nich oferuje coś wspaniałego. Także dzisiaj może też pojawić się opcja do wyboru, ale pamiętajcie, że to tylko jedna opcja będzie obiecująca. No oczywiście jest problem z podjęciem decyzji w tej karcie.
Również generalnie marzenia, bujanie w obłokach. Trzeba, słuchajcie, uważać dziś na złudzenia, na iluzje, czy na jakieś tam oderwanie od rzeczywistości. Pamiętajcie, aby stać mocno na ziemi, nie żyć marzeniami czy iluzjami, nie idealizować też drugiej osoby, bo szczególnie takiej, której jeszcze nie znacie dobrze, albo której w ogóle jeszcze nawet nie widzieliście na oczy. Tak, na przykład poznajecie kogoś przez internet, żeby nie idealizować. Dzisiaj możemy być również pod wpływem czegoś, no oby nie używek, kochani, bo ta siódemka też sprzyja kogoś. Możemy też naśladować czy jakąś postawę. Z takich gorszych rzeczy, słuchajcie, siódemka kielichów może oznaczać pewne zagubienie albo jakąś niejasność. W uczuciach oczywiście może pokazywać platoniczne uczucie, skrywane, jakąś relację na odległość, gdzie nie mamy danej osoby przy sobie, albo po prostu myślenie o kimś, kto jest od nas oddalony. Moi drodzy, trzeba uważać też na huśtawkę nastrojów. Jeśli chodzi o zdrowie, to oczy. Słuchajcie, oczy. I to jest ciekawe w ogóle. Ja dzisiaj mam na przykład badanie dna oka u okulisty i ta karta może pokazywać takie chwilowe oślepienie, jakiś problem z oczami. Czyli wszystkie osoby, które mają, wiedzą, mają jakieś problemy ze wzrokiem, z oczami, powinny dziś zwrócić szczególną uwagę na swoje oczka, kochani. No oczywiście na psychikę, na jakieś takie stany może bardziej melancholijne, aczkolwiek aspekty, słuchajcie, Księżyca mamy tak wspaniałe, które nie pokazują mi stanów depresyjnych, wręcz przeciwnie, pokazują mi dobry dzień, dobre samopoczucie. Ja to sobie napisałam, poczekajcie, żeby Wam powiedzieć o aspektach wszystko. No właśnie, dzisiaj, kochani, mamy trzy aspekty, trzy ważne aspekty Księżyca. Dzień, w którym na pewno dużo się uda, zaraz zobaczymy Kippera. Dzień, w którym warto rozmawiać i spotykać się z innymi ludźmi. Tak od południa już, od godzinki 14 można to, słuchajcie, wcielać w życie. Możemy dziś po prostu dokonać, słuchajcie, czegoś pozytywnego. Możemy mieć korzyści z mądrego postępowania. Też ważne przemyślenia mogą nam wpaść pod wpływ tej siódemki, też tej cyferki z dnia. No i mamy ogólnie, posłuchajcie, pozytywny rozwój wydarzeń. Możecie jakiś problem rozwiązać albo rozmawiać o bardzo ważnych sprawach, bardzo ważnych rzeczach, ważnych dla Was.
I sprawy myślę, że będą układały się w pomyślnym kierunku, tak? Możecie też przeforsować swoje zdanie właściwie w takich godzinach wieczornych, już po 18. Jest też bardzo dobry czas na randki, na wieczory romantyczne, w ogóle na takie sukcesy towarzysko-partnerskie. Dobry jest też czas, aby szukać miłości właśnie wtedy, w tych godzinach, słuchajcie, wieczornych. Jeżeli jesteście wolni, samotni, to możecie na przykład przez internet faktycznie dzisiaj kogoś szukać, ale pamiętajcie, aby nie idealizować zbytnio danej osoby. Tak, bo w rzeczywistości może nie być wcale taka wspaniała. No dobrze, kochani, tutaj pobocznie mamy tak szybciutko, bo czas mi leci, dzisiaj będzie długie czytanie. Mamy kartę transformacji, mamy kartę głupca i mamy kartę asa kielichów. Faktycznie coś uda się zakończyć z sukcesem i coś nowego rozpocząć, ale takiego świeżego, nowego. Ewentualnie w relacjach również, słuchajcie, możecie się po prostu dogadać, czy pogodzić i tak dalej, zacząć od nowa. Kochani, i Kipper, no Kipper wspaniale, High Honors i Success in Love, czyli koniec dnia na pewno będzie udany, słuchajcie, na pewno będzie, nawet naprawdę będzie romantyczny dla niektórych. Karta sukcesu to jest karta celu, słuchajcie, pokazuje to, co jest do osiągnięcia, czyli dziś osiągniemy coś, na czym nam zależy i sprawi nam to naprawdę dużą radość i satysfakcję. Kochani, wasze wysiłki zostaną nagrodzone, o tym dodatkowo mówią karty Kippera. Ukończycie coś z sukcesem, możecie też usłyszeć słowa uznania, słowa pochwały, komplementy, no również w takich sprawach damsko-męskich. Także pamiętajcie, sukces można osiągnąć dzięki własnym wysiłkom. W dniu dzisiejszym jest on jak najbardziej realny. Jeżeli ktoś zdaje jakieś egzaminy, to również są super karty. Żyj własnym życiem, pozwól się obdarować i bądź kreatywny. Takie, słuchajcie, mamy przesłania. Tak, dzisiaj na pewno dzień sprzyja kreatywności, ponieważ księżyc w znaku wodnika będzie nas, słuchajcie, natchnie nas, tak? Wena twórcza może nas dzisiaj dopaść. Warto by to wykorzystać. Róbcie to, co sprawia Wam przyjemność, słuchajcie, to, co kochacie robić. O tym mówi również karta zakończenia, dobrego zakończenia w miłości. Kochani, wspaniała prognoza. Uważajcie tylko na iluzję, aby tam za bardzo nie odlecieć w pewnym momencie. Uważajcie na wzrok, też na serce, o czym mówi karta sukcesu w miłości. No i co jeszcze? No życzę Wam, kochani, udanego dnia. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj Wam wszystko, co zaplanowaliście. Pozdrawiam serdecznie.